W imieniu firm Plant Press i Leaf Media, organizatorów szóstych letnich pokazów czereśniowych, dziękuję wszystkim uczestnikom za przybycie na to największe specjalistyczne sadownicze święto w Polsce, a nawet powiedziałabym, że w środkowej części Europy. Dziękuję wszystkim prelegentom za przygotowanie treści, za przekazanie treści obejmujących najnowsze rozwiązania technologiczne w obrębie odmian, podkładek, nawożenia, ochrony, sposobów prowadzenia i cięcia drzew, a także przygotowania owoców do sprzedaży. Dziękuję również sadownikom za bardzo liczne przybycie, za zaangażowanie w wykłady, za zadawanie wiele pytań oraz za sugestie sugerujące nam tematykę kolejnych spotkań. Dziękuję wystawcom za przygotowanie stoisk, na których producenci czereśni mieli szansę poznać produkty ułatwiające produkcję owoców wysokiej jakości, pielęgnację i ochronę drzew. Jestem również wdzięczna Państwu Małgorzacie, Andrzejowi i Adrianowi Piotrowskim za udostępnienie nam swojego gospodarstwa i sadu czereśniowego celem przeprowadzenia praktycznej części pokazów, a także zarządowi Grupy Producentów Owoców Sadex, reprezentowanemu przez pana Adama Stracha i panią Lidię Staszewską za udostępnienie hali w obiekcie chłodniczo-sortowniczym na przeprowadzenie wykładowej części szóstych letnich pokazów czereśniowych.